Dawaj, a jak ściągnąć zombie?
A ja na alkoholu już masz większy damage.
LOL, przeszedłeś przeze mnie.
No co za...
<laughs>
Nie wiem, ja cały czas stoję przy tej drabince.
Nic nie powiem po prostu.
Patrz, patrzcie na drugiego.
Nie, siveil... Won!
O,
Nie!
znalazłem alkohol. Nie! Jezu, nie wiedziałem.
<laughs> Teraz sobie pooglądajmy.
Ała! Co we mnie strzeliło?
<laughs> Miałem sześć tysięcy.
Nie! Nie! Namiot, ja chcę do namiotu.
Z kim?
Won. Won, gościu, on ma tasaczek zła. Lul. Dobra, idziemy na misję.
Patrzcie, jak to wygląda.
Co? O Boże.
Tak robię tak w dół i w dół i w dół. No, o jest.
On pewnie umrze... Ożywnie, no.
K, K S, K O.
<laughs> U użyłaś ulti.
K, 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 K S. Jezus!
<laughs> Cześć. Won!
K S.
Dobra, biorę sobie tonfę.
No posuńcie się.
<coughs> One mają dawna te zombie. A, apteczka. Jedna z moich dziewiętnastu.
Co to było?
Ożywnie, wiedziałem. Boże.
<coughs> A ty ożywniesz? Jezus!
<laughs>
Jak poszło zwarcie po kablu.
To jest tak jasno mi się na ekranie zrobiło nagle. O Jezu.
No wiem, bo użyłem elektrycznej pałki w wodzie. G G siveil.
Dlatego ja tam nawet nie wsiadam.
Kobito, ty jesteś opętana. Uuu, helikopter.
Heptorara.
<laughs> Heptorara?
Koksokopter?
Coxcopter?
Cześć, umrzywki. Nie! Kurde!
Coś co
Nie zrobiłem
<gasps>
ty robisz?
Doliego.
Oj, no kurde, rzuciłem nim.
Co tu jest? Nóż jakiś, ale to gówniane. Mała paczka amunicji do pistoletu piętnaście. Nie.
O, to ja.
<gasps> Po, a nie, rzuciłem nim.
Co się stało?
<laughs>
Ty ciulu.
Co za chuj.
Jest.
Co za chuj.
Ja myślałem, że jakiś nóż podniosłem i użyłem od razu.
Aha, nóż! Nóż, to nazwie granat.
Sam się bym zabił. <laughs>
Ej, co mamy stąd wziąć?
Te takie dwa... Te o, karabiny maszynowe.
No to bier i chodź stąd, Loli. Jezus Maria!
<laughs> Co to za debil?
Lajan!
No to nie, ja miałem jeden granat.
Lajan, co ty?
Dloli. Dloli. Siły łap.
Co to jest?
<laughs> Łap to.
<gasps> O Jezu, ja myślałem, że tym da się strzelać. Przepraszam, ja tylko sobie zabiorę. Ej, my mamy z tym uciec w drugą stronę.
Tak, a tam jest jeszcze jeden.
<clears throat> Dobra, lecimy.
Czekajcie, ej. Dloli, masz, łap.
Tego nie biorę.
A po co nam jeszcze jeden? Musimy znaleźć łudełkę.
Dwa mamy wziąć.
Dwa może, dwa musimy wziąć.
Gdzie mamy iść?
No tam do celu. sto osiemdziesiąt metrów. Pozdro.
Wiem, jak będzie prościej.
Ej, teraz by się przydała ta łódka, którą ktoś odjechał.
<laughs> E, sorry. O kurde, tam jest ta łódka.
Gdzie?
No.
O, ja po nią pójdę.
Tym nie da się strzelać, nie?
Co nie?
Ty się strzelaj.
<laughs> Te pociski. Dloli króliczek.
<laughs>
<laughs>
You're beautiful.
No.
Thanks. <laughs>
Czekajcie, też muszę zapakować.
No.
Czemu ty to bierzesz?
Co, co? Ja siedzę w Dlolim. O nie. <laughs>
Czekaj, bo to muszę odłożyć. Ej, tutaj jest to miejsce na to?
Z drugiej strony.
No wsadzaj, że to!
Aha, dobra.
Jezus, coś atakuje, siveil!
A tu się nie da tego wsadzić.
No stój, Dloli, stój w miejscu.
No to atakuje, <laughs> siveil rzucił.
O. Nie mogę! To może być tylko jedno.
siveil podniósł za debil.
Może tylko jedno być. Won!
Dwa mogą być.
Nie jedno.
No weź to postaw, siveil.
Siwej, patrz, ej to...
Drugiego się nie da. Co ja zrobiłem? <laughs> Nie!
O, wyleczyłeś mnie, dzięki.
Nie!
Siwej, idź po ten minigun.
Ale nie da się dwóch.
Da się!
Ale musisz go... To sam go zanieść.
No to... <laughs> Och, nie!
Siwej, co?
Dobra, płyniemy bez Siveila.
<clears throat>
Płyń. Zaraz po...
Nie! <laughs> Wróć!
Zaraz po niego przypłyniemy.
No chyba nie.
Dobra. <laughs> Okej.
Brawo!
Okay.
Dziękuję.
Tylko że teraz nie możemy wypłynąć. Ej, co jest?
Patrzcie.
Jedziemy, bo możemy. Nom, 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 nom.
My nie jedziemy, my płyniemy. Naucz się polskiego.
Moja babcia mówi zawsze, że samolot jej jedzie.
Babcia, babcia, samolot jedzie.
No, ona się patrzy w niebo i mówi, że jej samolot jedzie.
A my chyba nie tutaj mieliśmy dopłynąć.
Um.
No, nie w tą stronę.
Dobrze, musicie kawałek przejść.
Nie, nie w tą stronę dopłynęliśmy.
Ale... Won!
No siveil, kurde, weź z nim walcz.
Nie! No klikam byle co!
Nie byle co. <laughs> Dobra, jadę bez Siveila, siveil nie umie.
Nie! Ja umrzywnę!
<laughs> Mam to, co potrzebuję.
Umrzywłem, <laughs> nie? No, gnój! Po prostu żal, ból i smutek.
<laughs> O, dzień dobry, siveil.
I will report you.
I found you and I will work. Siveil, wejdź przez siatkę, proszę. <laughs>
Ja też mam broń.
Co? Siveil, chodź tu.
<laughs>
<laughs>
Pierdziele.
Od tyłu też możesz wejść, ja ci nie zabraniam. Co?
<laughs> Nie dzięki.
Co on robi?
Taktykę jakąś.
Czekaj.
Siveil, chodź, mam zabezpieczyć miny.
Już idę.
Woli, ty latasz. Woli.
<clears throat>
Magia.
<laughs> Co on robi? Nie! Coś nie pykło.
No.
Co się dzieje? Fuck!
<laughs> Ja tam nie wejdę. Oczekiwanie na innych graczy.
Siveil wchodzi od tyłu.
<laughs>
<laughs> Nie wejdziesz! No co za frajer!
Jaki ubaw.
<laughs>
Kuźwa, co się stało?
Jak ja bym się śmiał, by to Siveil na siebie ten szczelił. Naci siveil naciśnij B. Nic cię tu nie czeka złego. Siveil szedł górą!
Nie!
<clears throat>
Kuźwa, sam się zabiłem. <laughs> Prawie.
No już dawno jestem w waszej bazie, nie?
Co ty?
Przeżycie.
To szyb...
W naszej raczej.
To szybki jesteś.
No. W sumie to niezbyt dobrze, że szybki.
Mi też się skończyły.
<gasps> O, o!
Teraz moim...
Rzeźnik!
Ja strzelam teraz mojego pistoletu.
Strzelaj w rzeźnika! O, moja mina poszła.
Siatkę rozerwali.
Mhm. <gasps> Rzeźnik, won. Lion, odsuń się! Odsuń się, Lion.
A co to za różnica w sumie? A czekaj, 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 w sumie.
Lion, radzę ci się dobrze odsunąć.
O! Nareszcie mi się...
<coughs> Żeby nie było, że, os- że nie ostrzegałem. Mówiłem.
Ty tu mnie dosięgło stąd?
<clears throat> O Jezus. Tak, to byłoby na tyle.
siedemset trzynaście przez Co? <laughs> Brawo, brawo.
<coughs>
Najlepszy siveil Afryka.
The best you Africa, waka waka wa, eh, waka si way.
Nie, też nie było...
Najan stoi w rogu i jawczy.
Nie było mi się
Ja, faria, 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 bitches, faria, faria. Ej, bo nam sojusznicy padają.
Co tu się dzieje?
Jezu, aż dostałem tego, napadu kaszlu. Ja nie wierzę.
Siveil, ty koło tego samobójcy przeżyłeś. Jak ty to zrobiłeś?
Ja nie przeżyłem, ja umrzyłem.
<laughs>
Han.
Dobra, to to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.
Co?